Dobry, dobry wieczór, witam was w odcinku pierwszym z pięć miejscówek na Bambiku. Przepraszam was, mam trochę lekki katar, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem oraz jeżeli wbijemy dzisiaj osiemdziesiąt łapek w górę, wlatuje następny odcinek z pięciu miejscówek z Foresta. Pierwsza miejscówka znajduje się na Bambiku, jest ona położona przy małych hangarach. E, tak, można tutaj, e, zaraz wam pokażę, co jest najciekawsze. Jest to e, baza na cztery kuboidy. Tak jak widać, ten totem z tego kubiku można postawić tutaj. I najciekawsze miejsce jest to oto ta wnęka. Ten totem stąd możemy postawić aż tutaj, zobaczcie, w samym rogu można go tutaj postawić, o, w tym miejscu. Jak go zabudujecie, można to zrobić piętra, x, no naprawdę dużo cek będzie kosztowało zrajdowanie tego. Ten totem tutaj można postawić na skalę tej bądź tej. Ten tak samo na górze bądź gdzieś tutaj w rogu, czy tutaj. Miejscówka znajduje się oto tutaj w tym miejscu. Jest charakterystyczne są bardzo wie, dwie wielkie skały oraz hangary na Bambiku. O, zobaczcie. Znajduje się to tutaj. Druga miejscówka znajduje się na łączeniu Foresta z Bambikiem. E, Tutaj macie, to jest na jeden taki, znaczy na dwa kuboidy, zobaczcie tutaj. O, tutaj jest wnęka, zabudujecie to dobrze żelazem. Trzeba tylko tutaj postawić beton, żeby móc ten totem postawić. E, Tu na dwa kuboidy, jak to zabudujecie tutaj dobrze i z tej strony, to naprawdę dużo C cztery to będzie kosztowało. Baza znajduje się oto w tym miejscu tutaj. O, tutaj sobie podlecimy. Jest ta wnęka. Jak to, jak to się prezentuje? Tutaj macie łączenie Foresta z Bambikiem. No, to jest tutaj, to jest jeszcze bardzo charakterystyczne, ta, ta tutaj wnęka leciutka jest. Idziecie tutaj sobie prosto, przechodzicie dalej, prosto macie taki prosto skałę i na lewo, na dole jest oto ta fajna miejscóweczka. Trzecia miejscówka znajduje się w tym oto miejscu, są to cztery kuboidy, tutaj macie drugi, to jest pierwszy główny, tutaj macie trzeci i chyba gdzieś tam jest jeszcze czwarty. O, tutaj macie jeszcze dwa do postawienia. A nie, jeden, tutaj jeszcze na górze, czyli oto w tym miejscu. No więc cztery kuboidy w takim położeniu, obudowane skałami, wystarczy zrobić dużo dachów, tutaj ściankę z tej strony również i macie bardzo ciężko do zrajdowania bazę.
A łatwo do zbudowania. Znajduje się ona na respie, bliziutko respa. Od y, jechania na małych hangarach po ulicy, na zakręcie pierwszym macie, znaczy drugim, bo tam jest pierwszy, tutaj drugi. Skręcając w prawo macie y, oto ten taki jakby wulkan na Bambiku. Na czwartą miejscówkę można powiedzieć, że to jest bardziej wypadówka, chyba że macie jakąś małą bazę, chcecie zrobić, nie za dużą. To więc tak, to jest baza na dwa, może więcej, jeżeli chcecie jeszcze sobie to robić totemów. Jest to taki obudowana skałami taka fajna miejscóweczka. My zrobiliśmy tak, że tutaj zrobiliśmy bazę. Tu było wyjście, mieliśmy no, taką małą tutaj polankę, maszynka stała. Wyjście jest również na dach sobie zrobiliśmy. Bardzo fajna miejscówka, mało ludzi tutaj chodzi, ponieważ jest to przy pustyni. Zaraz wam pokażę, gdzie to się dokładnie znajduje. Więc no naprawdę fajna miejscóweczka. Miejscówka znajduje się nade mną. O, takie jest ułożenie z góry. Mm, jakby wam to pokazać, gdzie to jest. Tutaj macie e, łączenie pustyni z bambolem. Znajduje się tak bardziej naprzeciwko statku. Musicie trochę wejść w górę. O, tutaj mniej więcej. Tam jest o, też forest, więc od foresta drogą w lewą, po ziemi i w górę wjedziecie na wprost. I tutaj macie tą e, fajną miejscóweczkę dla mniejszych ekip. Piąta i ostatnia miejscówka znajduje się na łączeniu foresta z bambolem. E, z tej strony mamy hangary bambikowe, o, już się tam widać drogą. Więc jest to e, taka tutaj ba- baza. E, problem jest taki, że z czterech stron trzeba zabudować bazę dość dokładnie, a tak to jest obudowana fajnie skałami. Na cztery kuboidy. Tutaj wszędzie trzeba postawić totemy. I zobaczcie, jak fajnie się prezentuje. Tutaj jest w sumie ciężko będzie im wbić, jak zabudujecie to nawet w miarę dobrze. Więc z tej strony będzie najgorzej, z tej i z tej. Ale jak dobrze zabudujecie to żelazem, z dobrym sposobem i patentem, to wątpię, że ktoś wam to zrajduje, jeżeli gracie jakoś większą ekipą. Tutaj naprawdę można zbudować fajną, kilkupiętrową bazę. A z góry prezentuje się to tak, że tutaj mamy hangary, forest. Baza znajduje się oto w tym tutaj miejscu. No więc to było na wszystko w tym odcinku. Jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz komentarz. Do następnego.